Witam w AltEWP Akademii. W krótkim filmie pokażę Państwu, jak przy wykorzystaniu S A P Business One można zorganizować nadzór nad wyposażeniem pracownika. S A P Business One pozwala bowiem na rejestrację tegoż wyposażenia, prowadzenie kartotek sprzętu i licencji, automatyczne protokoły przekazania i zwrotu, dostęp do historii użytkowania, nadzór nad przeglądami technicznymi, powiązanie kartotek sprzętu z dokumentami zakupu i sprzedaży lub likwidacji środka trwałego. Dostarcza także informacji o statusie wyposażenia i jego aktualnej wartości. Podstawowym miejscem wiedzy o wyposażeniu jest jego kartoteka. Mamy tutaj przykład takiej kartoteki i znajdziemy w niej informacje o nazwie i kategorii sprzętu. Akurat w tym przykładzie Nokia, kategoria telefon komórkowy, ale oczywiście mamy możliwość wyboru kategorii z listy. Dowiemy się również o dacie i wartości jego zakupu, a także jeśli byłoby to wyposażenie nieaktywne, sprawdzimy datę jego likwidacji. Informuje nas kartoteka również o aktualnym statusie, a ogromną zaletą jest możliwość szybkiego przejścia do dokumentu zakupu dzięki tej żółtej strzałce. Błyskawicznie przejdziemy do systemowej faktury zakupu, zresztą wraz z możliwością podglądnięcia obrazu tej faktury podpiętej tutaj dzięki aplikacji Spuma. Jeżeli sprzęt zostałby sprzedany, będziemy także mieć możliwość dzięki żółtej strzałce, która znajdzie się w, ty-, w tym miejscu, podglądnięcia faktury sprzedaży. Na zakładkach przekazanie i zwrot uzyskamy wgląd w pełną historię użytkowania, w tym informację o osobie aktualnie użytkującej dane urządzenie czy licencję, wraz ze skanem podpiętego protokołu odbioru lub zwrotu, dostępnym bezpośrednio z poziomu tej kartoteki. Ponadto kartoteka może zawierać także informacje dodatkowe, jak numer seryjny czy inne konieczne parametry. W zależności od kategorii wyposażenia dopasowujemy dowolny zestaw cech. W przypadku telefonu komórkowego mamy określony dodatkowo tylko numer I M E I, ale dla przykładu dla licencji oprogramowania mogą to być na przykład rodzaj licencji i klucz, dla monitora numer seryjny i ilość cali, a dla karty SIM numer SIM, numer telefonu, P U K, taryfa czy włączony pakiet internetowy. Generalnie cały zestaw cech, które są z jakiegoś powodu nam potrzebne.
Kartoteka to także miejsce, w którym sprawdzimy datę następnego przeglądu czy zakończenia umowy leasingu lub umowy z operatorem, a także wyniki poprzednich przeglądów. Ogromną zaletą jest możliwość powiązania kartotek między sobą, dzięki czemu zyskujemy informacje na przykład o powiązanym z danym numerem SIM aparatem telefonicznym czy oprogramowaniem przypisanym do danego notebooka. Dzięki żółtej strzałce możemy szybko przenieść się do następnej kartoteki. W naszym przypadku do Nokii mamy przypisany, przypisaną kartę SIM. I po kliknięciu żółtą strzałkę otwiera nam się kartoteka tej, tej karty SIM. Możemy sobie odczytać różne informacje dodatkowe, o których wspominałam, jak numer P U K czy, czy pakiet internetowy, ale możemy podejrzeć także wyposażenie powiązane aktualnie, czyli naszą Nokię, i historię powiązań wcześniejszych. Z jedną kartoteką, jak widać na tym przykładzie, możemy powiązać wiele innych kartotek, dodatkowo zresztą określając datę rozpoczęcia i zakończenia powiązania. Tworzy się wówczas taka swoista historia powiązań. Przypisując pracownikowi dane wyposażenie, w tle automatycznie tworzy się protokół odbioru. Protokoły przekazania lub odbioru możemy drukować zbiorczo, wybierając pracownika z listy. Szablony protokołów można oczywiście przygotowywać według własnych preferencji i potrzeb w Crystalu. S A P Business One umożliwia nie tylko prowadzenie poszczególnych kartotek, ale także raportowanie odnośnie stanu wyposażenia. Zobaczmy zatem przykładowy interaktywny raport pokazujący wyposażenie mm, przypisane do konkretnych użytkowników. Otrzymujemy raport główny mm, z listą wszystkich pracowników i przypisanych do nim sprzęcie. Możemy także wyodrębnić sobie z raportu dowolnego pracownika i przełączać się między raportem głównym a raportem wyposażenia tegoż właśnie pracownika. Z listy sprzętu aktualnie użytkowanego przez tą osobę mamy możliwość przejścia do konkretnej kartoteki i uzyskania potrzebnych informacji, na przykład protokołu przekazania lub informacji o powiązanym wyposażeniu. Innym raportem jest na przykład raport wymiany sprzętu. Możemy na przykład sprawdzić, jak wygląda plan wymiany notebooków w naszej firmie. Z checklisty wybieram notebook i akceptuję. Otrzymamy zaplanowaną wymianę na poszczególne miesiące. Dzięki temu możemy zabudżetować odpowiednie środki na ten cel.
Podsumowując, zobaczyliśmy, jak sprawnie może przebiegać nadzór nad firmowym wyposażeniem w oparciu o pracę z S A P Business One. Katalog powiązanych wzajemnie kartotek oraz szybkie i skuteczne raportowanie znacznie ułatwia pracę osoby nadzorującej wyposażenie firmowe. Zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów z cyklu AltEWP Akademia, dostępnych między innymi na w w w kropka altap kropka p l. Dziękuję za uwagę.
Zapraszam do kontaktu z nami, subskrybowania naszego kanału na YouTubie i śledzenia nas w mediach społecznościowych. Ale przede wszystkim zachęcam do testowania za darmo naszych rozwiązań i umówienia się na bezpłatną prezentację online z systemu S A P Business One. Dowiedz się więcej na w w w kropka altap kropka p l.